Cześć, z tej strony Zwierzęta TV, no i teraz omówimy sprawę akcesoriów dla szczura. Teraz widzicie różne hamaki, które się przydadzą szczurom, tak samo jak domek. Więc tak samo jak to może być i hamakiem, i domkiem. Szczurom potrzebne są takie hamaki, tak samo jak domki wiszące, dlatego bo szczury potrzebują dosyć dużego ruchu. Tak samo jak omówiliśmy, że klatka powinna mieć 80 cm wysokości, ponieważ szczury potrzebują 30 cm pomiędzy pięterkami. Dlatego szczury lubią skakać, przemieszczać się, biegać, zupełnie jak chomiki. Tylko chomiki nie wejdą na taki hamak. Więc hamak robi tak jakby za takie kolejne pięterko dla szczura, tylko takie jakby najwyższe. Więc przez to szczur potrzebuje właśnie takich rzeczy. Tak samo jak poidełka, różne miski i tak dalej. Ale tym razem nie pokazałem różnych poidełek i misek, ponieważ to jest jasne, więc po prostu przedstawiłem wiszące domki i hamaki. Więc pamiętajcie znowu, 80 cm wysokości, 0,06 metra sześciennego i 30 cm odległości pomiędzy pięterkami. Te informacje są Wam potrzebne. 0,06 powierzchnia klatki, 80 cm wysokości i 30 cm pomiędzy pięterkami. To pamiętajcie. I pamiętajcie, żeby kupić waszemu szczurowi hamak lub kilka hamaków i wiszące domki. I to by było na tyle. Krótki odcinek.